Jeśli interesują Cię studia techniczne w zakresie inżynierii środowiska, energetyki, biotechnologii lub ochrony środowiska, to Wydział Inżynierii Środowiska i Biotechnologii Politechniki Częstochowskiej jest właśnie dla Ciebie. Nasz wydział to nowoczesna i prężnie rozwijająca się jednostka naukowa. Obecnie kształcimy blisko 1000 studentów i ponad 100 doktorantów. Kształcenie realizowane jest na czterech kierunkach: inżynieria środowiska, biotechnologia, energetyka oraz ochrona środowiska. Studia prowadzone są w systemie dziennym i zaocznym na poziomie inżynierskim oraz magisterskim. W dyscyplinie inżyniera środowiska realizujemy również studia doktoranckie, które cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Studenci naszego wydziału mają również możliwość kształcenia się w języku angielskim w ramach studiów FE i FI. Wydział Inżynierii Środowiska i Biotechnologii posiada wysoko wykwalifikowaną kadrę naukowo-dydaktyczną oraz bogate zaplecze dydaktyczne. W głównym budynku przy ulicy Dąbrowskiego mieści się dziekanat, biblioteka wydziałowa oraz Instytut Zaawansowanych Technologii Energetycznych i Katedra Chemii, Technologii Wody i Ścieków. W Katedrze Chemii, Technologii Wody i Ścieków prowadzone są zajęcia w formie wykładów i ćwiczeń oraz laboratoriów z zakresu chemii ogólnej i organicznej. Na zajęciach studenci wykonują analizy zanieczyszczeń w różnych próbkach środowiskowych z wykorzystaniem nowoczesnej aparatury, np. oznaczanie metali ciężkich. W pracowni toksykologii prowadzi się innowacyjną metodę hodowli glonów w celu oceny wpływu metali ciężkich na ich wzrost i rozwój. Studenci w ramach zajęć poznają również metody usuwania zanieczyszczeń organicznych i nieorganicznych występujących w postaci rozpuszczonej ze ścieków przemysłowych. Instytut Zaawansowanych Technologii Energetycznych odgrywa znaczącą rolę w kształceniu młodej kadry technicznej, tak niezbędnej dla innowacyjnego rozwoju przemysłu w Polsce. Największą dumą Instytutu jest Laboratorium Techniki Fluidalnej, w którym możliwe jest prowadzenie badań naukowych z zakresu spalania i zgazowania paliw w cyrkulacyjnej warstwie fluidalnej. Studenci w ramach zajęć dydaktycznych poznają czyste techniki spalania, produkcję czystej i zrównoważonej energii. Prowadzą również badania nad paliwami i zastosowaniem sorbentów. W Laboratorium Technik Optycznych prowadzone są badania w zakresie modelowania wymiany ciepła, wizualizacji przepływów konwekcyjnych oraz określenia współczynników wymiany ciepła. Studenci poznają oprogramowanie do modelowania procesów fizycznych i chemicznych typowych dla inżynierii środowiska i energetyki. Instytut realizuje wiele ciekawych projektów, w które zaangażowani są studenci i doktoranci. Przy ulicy Brzeźnickiej mieści się Instytut Inżynierii Środowiska, Katedra Inżynierii Energii oraz Samodzielny Zakład Ogrzewnictwa, Wentylacji i Klimatyzacji.
Główne prace badawcze realizowane w Instytucie Inżynierii Środowiska obejmują aspekty biotechnologii środowiskowej, począwszy od biotechnologii ścieków poprzez unieszkodliwianie osadów ściekowych i odpadów. Studenci poznają metody oznaczania zanieczyszczeń występujących w wodzie, ściekach, osadach ściekowych oraz w glebie, a także procesy ich oczyszczania. W trakcie prowadzonych również zajęć projektowych i ćwiczeniowych studenci nabywają umiejętności projektowania instalacji i sieci sanitarnych. Poznają budowę i działanie infrastruktury wodociągowej, kanalizacyjnej i ciepłowniczej. Zdobyta tu wiedza pomaga absolwentom kierunku Inżynieria Środowiska w ubieganiu się w Polskiej Izbie Inżynierów Budownictwa o uprawnienia w zakresie projektowania i wykonawstwa sieci i instalacji sanitarnych. W instytucie prowadzone są również zajęcia dydaktyczne w zakresie hydrologii, odnowy wody, gospodarowania wodą oraz nauk o ziemi. Na licznych zajęciach laboratoryjnych studenci poznają tajniki biologii sanitarnej, biologii molekularnej, genetyki, mikrobiologii oraz toksykologii. Studenci prowadzą również badania nad rekultywacją gleb degradowanych. W nowo powstałym laboratorium elektroniki studenci mają możliwość zapoznania się ze zjawiskami zachodzącymi w obwodach elektrycznych. Katedra Inżynierii Energii oferuje studentom możliwość zapoznania się z nowoczesnymi technologiami systemów energetycznych. Studenci analizują teoretycznie i eksperymentalnie procesy spalania, współspalania, zgazowania paliw kopalnych i odnawialnych. Biorą udział w diagnostyce kotłów i urządzeń fluidalnych oraz w badaniach procesów wymiany ciepła i masy. Poznają technologię odsiarczania, odazotowania oraz usuwania rtęci i dwutlenku węgla ze spalin. Samodzielny Zakład Ogrzewnictwa, Wentylacji i Klimatyzacji łączy nauczanie z zakresu dwóch dyscyplin: inżynierii środowiska i energetyki. Studenci zdobywają wiedzę na temat wykonywania audytów energetycznych, certyfikacji energetycznej budynków i optymalizacji energetycznej. Badają możliwości wykorzystania niekonwencjonalnych źródeł energii, a także analizują energochłonność użytkowania budynków. Wydział Inżynierii Środowiska i Biotechnologii posiada bogate doświadczenie w pozyskiwaniu środków z funduszy krajowych i zagranicznych. Dzięki temu baza laboratoryjna wyposażona jest w unikalną aparaturę badawczą, a studenci mają możliwość odbyć staże naukowe zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. Środki te pozwalają również na przyznanie najlepszym studentom stypendiów naukowych i dają możliwość uczestnictwa w specjalistycznych kursach. Współpracując z przemysłem, Wydział Inżynierii Środowiska i Biotechnologii pośredniczy w pozyskaniu przez absolwentów ciekawej pracy, zarówno w sferze przemysłu, jak i nauki. Serdecznie zapraszamy i czekamy na Was.